Żadnych szans.
Wejdzie.
Żadnych szans, kurwa.
Wejdzie, pa.
Za wolno. Żadnych szans na kółko i spierdalaj. Ach, prawie. Weszedł. Kurwa, weszedł.
Wejdzie.
A musiał się podprzeć, ale weszedł.
Ja pierdolę, ta góra jest niezła.
Wlazła padaka.
Łatwa już jak skurwysyn.
Ale zobacz, jak wjedziesz pod tą kurwa, tylko...
Trzeba wyjechać ze 30 razy i żumie.
Ty, to chłopek jak zapierdala tę matkę 50 zębów.
Za pierwsze 10 razy to od razu się wypierdalałem.
Słyszysz?
Co?
Radek. 50 zębów i chuj. Latanie cholera dwójką.
No twoim tak, no.
Dwójką.
Ty masz 48 to.
Ile? 42.
Dwa konie? 42 konie?
42 zęby.
No to zapierdala na asfalcie jak pojebany.
150, 160, 140.
To już kurwa więcej nie trzeba.
Fajna jest ta góra.
Ty, 150 na asfalcie?
Jechałem, ale ledwo to. No kurwa, oni nie mogą mnie dogonić tym KTM-em.
To ty kurwa zapierdala.
Ja bym dwójką wyjeżdżał.
Ty, ale kurwa jak on tu wyjeżdża tym swoim KTM-em kurwa, jebanym ciężkim.
A i jego
Chłopie, dwójką pakuje.
Tak samo napierdala jak tym?
KTM-em jeszcze jest łatwiej wyjechać niż tym, kurwa.
No.
Ale to nie podnosi do góry kurwa?
Coś ty.
Nie, bo jest
Nie, bo jest cięższy
Bo ciężki
cięższy w chuj.
kurwa, ty.
jest.
Jego KTM się tak zajebiście pod górki wyjeżdża.
Mnie tutaj kurwa pod górkę wypierdala jak chuj. Tam na szczycie.
Jest stabilny, kurwa. Ten tu zaraz tam miota jakiś pagórek i chuj.
Kurwa, on ma tutaj od wolnych, od razu od małych obrotów to chyba idzie, nie?
No. A mnie trzeba wkręcić jak cholera.
Ale ja bym się bał, człowiek.
Normalne, na początku się każdy boi, kurwa.
Jakby tak kręcisz, to już jest niebezpiecznie chyba, nie?
No bo jak...
Trzeba uważać chyba tylko na...
Ale wy, oni tak wolno wjeżdżają, no nie?
Ale nie da się tak wyjebać, żebyś sobie krzywdę zrobił.
Ja tak muszę dopierdolić, no nie? Szybciej wjeżdżą.
Nie no, bo stajesz w miejscu, jak się wypierdalasz, nie?
Jedziesz jeszcze raz. Nakręcimy teraz kurwa dobrze.
Nie sobie?
Co?
To się stajesz w miejscu, jak się wypierdalasz, nie?
Znaczy powiem ci, wypierdalać też trzeba.